Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, kiedy ona wychodzi na spotkanie? Karty przełożyłam, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, paź denarów. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka denarów. Wynik, odpowiedź, rada, koło fortuny. Sedno, paź denarów. To są dobre wiadomości. To jest dobre zarządzanie. Człowiek zdobywa kolejne doświadczenie ze stroną przeciwną. Przyjmuje również dobre propozycje, zaproszenie. Człowiek dba o dobrą opinię, dba o czystość, estetykę otoczenia. Człowiek zgadza się i daje sobie czas, aby w pełni nacieszyć się jakąś sytuacją. Dwie strony chcą, aby sobą liczyły się. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka denarów. To jest takie marudzenie. To może być złość na partnera. Przez to wytwarza się kłótnia. I bardzo często o drobiazgi, o bałagan, o brak harmonii. Albo tego dnia została zachwiana harmonia. Człowiek czeka. Czeka, aż strona przeciwna odezwie się. Wynik, odpowiedź, rada, koło fortuny. Człowiek cieszy się, że ona już wróciła do domu. Ona wróciła tylko po gitarę. Po powrocie do domu z torebki wyciąga dwa browary i mówi, że to jest na kaca, jak się obudzi. Ona może denerwować się, jak sędzia na meczu piłkarskim nie zauważył spalonego. Czyli moje panie, kiedy napastnik drużyny przeciwnej w momencie podania jest za linią obrony. To jest spalony. Proszę pana, wysłuchaj ją, a ona wysłucha ciebie. Zainteresuj się nią, a ona zainteresuje się tobą. Nie trać czasu i ciesz się tym, że strona przeciwna jest szczęśliwa i odnosi sukces. To i ty będziesz szczęśliwy. I to jest klucz dla zgodnego związku. I tego ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Pod filmem jest kontakt do mnie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.